Jak ty się nazywasz na mailu? Jasiek. No wstań tą dupą, powiedz mi, jak się na mailu nazywasz. Szybko. O kurwa, to se nazwę wziąłeś. I co ja mam pani powiedzieć, jaką nazwę? Proszę pani, słyszy pani?
Tak, oczywiście.
Nie mamy mailu.
Nie ma maila. Dobrze.
Nie no, ale to ważne, bo to może, wie pani.
Nie, to będzie wtedy bez potwierdzenia, tak?
Dobra, to pisz pani, pisz pani.
Tak.
Gorący delfin.
<laughs> Tak.
1, 2, 3. Debilu, pani się kurwa z ciebie śmieje.